Ale teraz czas uciekać. Maltael.
Witam was, ja jestem Karwasz10, a to jest szósta część Zagrajmy w Dobytek Kowala. To jest szósta część Zagrajmy w Diablo 3 Reaper of Souls.
Mój najdroższy Hedrigu. Nie rozpaczaj, ukochany, zrobiłeś co w twojej mocy. Czas, który spędziliśmy razem, znaczy więcej niż słowa. Jednak los bywa okrutny. Twoja siła jest potrzebna, aby zakończyć koszmar, który nęka świat. Moim ostatnim życzeniem jest, abyś znalazł swój cel. Na zawsze kochająca, Mira.
Aha. Zastanawiam się, kiedy to napisała. Ale dobra. Kane, gadaj.
Mam koronę. Jak dotrę do króla szkieletów?
Nareszcie. Dzięki niej otworzysz drzwi w miejscu, gdzie mnie uratowałaś i wejdziesz do królewskich krypt. Kiedy znajdziesz króla szkieletów, umieść koronę na jego głowie i zniszcz go.
Król szkieletów umrze dzisiaj. Muszę znaleźć gwiazdę.
Dostaliśmy coś? A, dziennik. Wracamy się. Uważaj, król szkieletów, strzeż się, gdyż ja nadchodzę. This is epic. Dobra. Ale zaczynamy eksplorację. Kto nie lubi eksplorować? Tylko ci, którzy nie grali w Diablo 1 albo 2. Ja miałem szczęście zagrać w oba tytuły.
Dobry przeciwnik.
To mi się wydaje warte uwagi, że fala mocy zabiera manę. Czy nie, nie zabiera many. A nie, zabiera od czasu do czasu.
Gdyby tylko mogli mnie teraz zobaczyć.
Uuu, duchy. Fala mocy jest świetna w połączeniu z nową mrozu, która z tego co mi się wydaje z obserwacji zwiększa wrogom podatność na ataki. Skrzynia. Zwłoki. Zwłoki. Gargulec. Gargulec. Uuu, kapeluszyk. No. No teraz to ta czarodziejka jakoś wygląda. Trzeba podążać za stereotypami.
Śmiesz mnie atakować?
Kurde. My pijemy postrach na dzielnicy. Ja sieję na swojej, wy siejecie na swojej. Przeoczyłem go? Niemożliwe. Musiał się tu pojawić. O, ten ma odrzut.
Nie mam dość tajemnej mocy.
Nieźle się gra. Kurde, nie M, tylko tab. O, wychodzi na to, że idziemy jedyną słuszną drogą jak na razie. Aha, ha, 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 nie chodzę na dół. Jest doświadczenie, że tu mogą być jakieś fajne, ukryte teksty do przesłuchania. A jak nie, to chociaż regały na książki, z których w dwójce wypadały mikstury. Jeszcze medalionów i pierścieni nie mamy. Przydałoby się kiedyś zdobyć. Jest pulpit. A, czwóreczka.
Za ostatnią próbę uhonorowania mego władcy będę po wieki cierpiał katusze. Gdy chowaliśmy go w komnacie grobowej, ujawnił nam się jako odrażający demoniczny szkielet. Goraż i pozostali rycerze natychmiast ulegli jego wpływowi, ale ja walczę.
Nie godzę się na to! Nie pora mi jeszcze umierać!
Niezły smaczek.
Potrzebuję więcej tajemnej mocy.
A niezły smaczek, że twórcy powiedzą, że trupy nie chcą umierać, że duchy nie chcą umierać. I nagle wyjdzie taki duch i mówi, że jeszcze nie chce mu się umierać. Więc wiecie, taka pewna konsekwencja. Ja to zawsze lubiłem. Już rzeczy dla barbarzyńcy znajdujemy. Właściwie żadna nowość, bo znaleźliśmy przecież wcześniej tarczę dla krzyżowca. Więc co ja się dziwię. Uwaga, idę.
Fala mocy jest świetna na potwory.
Teraz błąkam się, przeklęty przez ukochanego niegdyś króla. Zło gryzie moje kości. Co jeśli nie zdołam go opanować? Nie mogę ryzykować bezpieczeństwa Tristram. Muszę udać się w głąb labiryntu i tam w samotności dokonać żywota.
O, znaleźliśmy złoty czepiec. Znaczy czapkę ze złotą nazwą. Czyli bardzo rzadką. A przynajmniej tak było w dwójce. W tej części już jest trochę
Idę pia!
inaczej. Tutaj co chwilę coś żółtego wypada. W dwójce jak się zdobyło jakiś przedmiot żółty, to wiecie, jak się było szczęśliwym? Dobra, ale dość o przedmiotach. Zauważyłem, że nieważne, który podniesiemy tekst, i tak wypadnie nam chronologiczny do tego, który ostatnio słuchaliśmy. Więc nie mamy co się martwić. Się martwiłem, że przesłuchamy w nieodpowiedniej kolejności i będę musiał wam na koniec odcinka puścić te teksty. Oczywiście dla mnie to nie jest problem. No ale wiecie, ktoś by problem mógł mieć.
Gdyby tylko mogli mnie...
Ave Magistrus, Ave Regis.
Twoja...
Wojownik.
Kim jesteś?
Wkrótce się dowiesz. Pomóż mi znaleźć mój ekwipunek, a sowicie cię wynagrodzę. Powiedz, co cię sprowadza w to przeklęte miejsce.
Mam porachunki z królem szkieletów.
Ja też.
Ale nieźle, wszedłem, w falę rzuciłem i nie ma gości. Tak z tymi kultystami będzie.
Pora sprawdzić moje umiejętności. Potrzebuję tajemnej mocy.
I nie ma gości. Co ten szkielet myślał, że jak będzie udawał, że jest przyjazny, to go zostawię? Nie ma bata. O, nie mogę tego użyć teraz. O, mogę. Ale niepotrzebnie tego użyłem. Bo patrzcie, praktycznie w ogóle mi to nie daje premii.
O nierówną podłogę się rozbija kula nasza. Myślałem, że poleci po tych schodach.
Kultyści wlekli mnie koło tej świecącej góry. Skąd się wzięli?
Przybyłam się tego dowiedzieć.
Musimy się śpieszyć!
O, gdzie ty?
Jestem Kormak, wojownik z zakonu templariuszy. Jeżeli szukasz króla szkieletów, i tak trafisz na Jondara. Nie ma powodu, żebyśmy ruszali na łowy w pojedynkę.
Pewnie nie. Dobra włócznia u mego boku może okazać się przydatna.
Ta włócznia, ja bym mu najchętniej zmienił to wyposażenie. Na przykład na jakiś miecz i tarczę. Mogę?
Jestem Kormak, wojownik z zakonu templariuszy. Jeżeli szukasz króla szkieletów, i tak trafisz na Jondara. Nie ma powodu, żebyśmy ruszali na łowy w pojedynkę.
Pewnie nie. Dobra włócznia u mego boku może okazać się przydatna.
No to odblokowaliśmy sobie checkpoint. I zły człowiek by tutaj zakończył odcinek, ale ja taki nie jestem. Ja jestem dla was dobry. Mogę z wami na wielki pograć. No, ja bym tą najchętniej dał tą glawię, co wypadła mi teraz. Ale nie weźmie jej od nas.
Czarna magia blokuje nam drogę, ale nie zatrzyma templariusza!
Ten gość jest niezły. Ja też jestem niezły. Ciągnie swój do swego.
Byłeś templariuszem, Jondarze. Jak mogłeś ulec temu kultowi?
Moim bractwem jest teraz Sabat Kormaku. Moce, którym służę, wkrótce będą panować nad tym światem. Wybacz mi, czarna magia sabatów zamgliła mi wzrok.
Zdrady nigdy się nie wybacza.
Gniew dobrodziejstwa?
Dziękuję za pomoc. Pomogę ci w walce z królem szkieletów, ale pod jednym warunkiem. Jeżeli znajdziemy święte księgi mojego zakonu, będą należeć do mnie.
Mogę na to przystać, choć chętnie rzuciłabym na nie okiem.
Ruszajmy więc do walki.
Templariusz chce do ciebie dołączyć? Oczywiście.
Oby nasza walka nie miała końca.
I dostaliśmy Templariusza do pomocy. Damy mu umiejętność leczenia.
Przydatna umiejętność. Przydatny wybór.
I damy mu jeszcze zastraszenie, żeby spowalniał wrogów. Dobra, ale trzeba mu wymienić tą włócznię. 8,4, co to ma być?
To nie dla mnie. Sprzymierzyły się przeciw nam siły potężniejsze niż sobie wyobrażamy. Te próby prowadzą do wyższego celu, ale jeszcze nie odkryłem jakiego.
To przeznaczenie. Nie zatrzymujmy się.
Czekajcie, bo tutaj mamy lepszy miecz. A dam mu.
Przyda się.
Znaj łaskę pana. Idziemy. I on coś wspomniał o księgach zakonu. Niektórzy by pomyśleli, on tak sobie po prostu gada, bo gada,
Na nic twoja obrona.
żeby zapełnić braki w tekście. Ale nie, te księgi można znaleźć i on wtedy... Nie pamiętam, co zrobi. Ale wiem, że będzie to coś miłego, więc postaram się je znaleźć.
To za nic.
Te świry tutaj żyły przez ten cały czas? A czym one się żywiły? A to są szkielety.
Dopiero się rozgrzewam.
Tu nam jakiś chyba uciekł? Nie, zabiłem go. Wiecie, chyba zabieram cały exp dla siebie i nasz templariusz nie może się rozwijać. Ale pewnie tylko mi się wydaje. Zwykłe części. Patrzcie to.
Ja to nie w tym miejscu. Ale gdzieś jeszcze się dało rozwalić te barierki.
Mam coraz więcej mocy. Dopiero się rozgrzewam.
Uuu, widmowe ostrze. Ja pamiętam ten skillus i on był przyjemny, ale też mamy runę do tajemnej kuli. Zmieniam nowe mrozu na chwilę na diamentową zbroję, bo nikt tego nie zauważył, ale mówiłem, że wykorzystam każdy czar z każdym glifem. O, to jest teraz fajny czar. Przywołuje takie cięcia. Dobra. Widzicie, że mamy tutaj manuskrypty i gdybyśmy wcześniej nie pozbierali tych księg Lagdalana, to byśmy mogli je tutaj dobyć. Nasza kula jest o wiele szybsza teraz. Ale przypłaciła to wielkością odrzutu. Gincie.
Cóż za potężny przeciwnik!
A załóżmy zbroję.
Jeszcze długo będę o tym opowiadać.
Zbroja szybko pęka, bo to jest diament. A w sumie co ja gadam, diament nie powinien tak szybko pękać. Jeszcze trochę powinny się znaleźć jego księgi zakonne.
Śmiesz mnie atakować?
No fajnie wyglądamy w tej zbroi.
Nie wiem, po co chodzę tą boczną alejką. Chyba tylko po to, żeby wziąć z zaskoczki przeciwników. Nowy rodzaj zbroi. No, coraz, coraz bardziej epicko wyglądamy. <clears throat> Jakaś rzecz dla naszego wojownika? Niestety nie.
Śmiesz mnie atakować?
Głupie diabliki, jeżeli chcą umrzeć, no to niech umierają, a nie uciekają ode mnie. Chociaż to jest jak na razie najmądrzejsza rzecz, jaką robili moi przeciwnicy.
Bałem liczyć ilu zabici.
Jakoś nie mogę znaleźć tych zapisków. To nie był błąd konwersji, naprawdę był lag. Zauważyłem, że w czwartym odcinku się jakieś dziwne lagi tworzyły i od czasu do czasu przycinało tekst, co mogło przeszkadzać w oglądaniu.
Jestem tak dobra, że sama się zaskakuję.
Kurde, umierać. Mówić te zapiski.
Dobra, to już nie jest śmieszne, zaczyna się robić coraz mniej miejsca do szukania. Możemy być coraz bliżej, bo nie ma jeszcze, kurde.
Inspirująca walka.
I do piachu.
No, osiągnięcie drobne. Kryształu sztandaru. Dobra, ale wiecie, no właśnie, wrócimy się do miasta.
Wracam do miasta.
Sprzedać te drobiazgi. I będziemy powoli kończyć. Handlarz tu.
Ze wschodu monarch.
Wykopałem ostatnio kilka interesujących rzeczy. Może rzucisz okiem?
Nie, nie rzucę okiem, ale chętnie ci sprzedam moich gratów. O kurde, to można sprzedać? Chyba mu sprzedałem... Tak.
Mam trochę nowych towarów, które mogą się...
Tego mu nie sprzedam. Uj, lag.
Do zobaczenia.
A nie, to nie lag. To nie po prostu. Dobra. Zrobimy sobie łzę. I możemy teraz zrobić sobie jakiś potężniejszy przedmiot, ale czy to nam jest potrzebne? Nie za bardzo, więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapki w górę, łapki w dół. Do zobaczenia w kolejnej części. Zagrajmy w Diablo 3 Reaper of Souls. Żegna się z wami Paladyn Kormak, czarodziejka Yennefer
Żegnaj.
i ja, Karwar 10. Siema.